Resisting. You're coming home with me.
Mm, no dobrze, musiałem stoper... Oć.
Angels remember, so we remember.
Wow. Ile oni bierzą?
Daddy, I'm ready.
I podnosimy ją. Mm. A, no dobrze, teraz musiałbym mapę zobaczyć. Jeszcze tu idzie. Wejść i zobaczymy, co tu jest. Zastrzyk Ewy.
Hmm. Will eternity be hot or cold? Where are?
Plazmid. Paliwa pełno tutaj. Specjalista świdra. Niepotrzebne nam coś takiego. Ze świdra już dawno przestaliśmy korzystać. A możemy nawet ocalać, jeśli nie mamy obu dwóch ciał zebranych. No, mm. No dobrze. Tą apteczkę jeszcze weźmiemy i idziemy. I w sumie ja mógłbym jeszcze, jeszcze, jeszcze w sumie pokupywać sobie. No. I teraz yy, prowadź.
Smell the atom, Daddy? Over there.
Tu gdzieś w pobliżu powinien być, powinna być, powinien, no. O, o, o. Nie, to nie jest to ciało, to nie jest, o, o, o. Mm, pociski przeciwpiechotne bym powiedział.
Here's the angel.
Pociski przeciwpiechotne trzeba je zużyć.
No dobrze. I podnosimy ją.
Almost home, Daddy.
No i musimy się teraz wrócić. O, nie, nie musimy się specjalnie wracać. A, i teraz ocalamy oczywiście.
That's me there. I confronted Stanley, said I'd tell Mother what he had done. He panicked, took me away and sold me to an orphanage. I tried to fight back. I remember biting his hand, but... Father, he's the reason I was turned into a little sister.
Mm. I teraz w tą stronę. O, zimno, zimno, zimno. Nie dość, że mam zimę za oknem, to jeszcze tutaj. Bo, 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 bo. O, ile tego tutaj jest.
Now, you were just a deep-sea explorer with iron cojones, pal. The public gave you the nickname. But Ryan was sure you were a spook. So his people locked you up, erased your damn name. Goodbye, Johnny Topside. Hello, Subject Delta.
Mm. Pakujemy.
When all this is over and we're divvying up Rapture's bounty, you and I'll be holding court on a private island, son. Think of it, each world power on bended knee, holding a bouquet made of money.
Kapitalista jeden z niego.
The girls you've saved from Mother want to thank you. Check the Gatherers's garden.
I teraz tak będę roztapiał całą... O! Zastrzyki Ewy. Mm. Mm, co tu, co tu jest? Apteczka, śrut fosforowy. Twarda maszyna z zachowaniem wieżyczki, potem... Nie, nie trzeba nam. Mm. Ojej, to będzie coraz ciężko. O, za szybko, za szybko, za szybko. O!
Mental is far beyond your means.
Łatwiej przewidzieć ruchy Houdini.
Beasts indeed are pamphlet.
A ja szybko tutaj przejrzę, zobaczę, co jest ciekawego. O, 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 o. Ojej, i teraz atakuje mojego sprzymierzeńca. A, chciałem jeszcze naprawić, a zły klawisz naciskałem. Naciskałem V zamiast yy, B. Hmm? Granat odłamkowy. O, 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 o.
No dobrze. O, mamy jeszcze dobre pięć minut. A w sumie? Maska nic. Um, teraz niech spojrzę na mapę. Teraz musimy na wprost ciągle iść. Mm. No. Nie menu. E. Przeciwpiechotne pociski.
Adam is Rapture, Delta. The finest minds of paradise in a single sublime mosaic. Eleanor. Consider the genius you deny her with every stolen drop.
I tu teraz gruby śrut kupimy. Przeciwpiechotne. E, I w sumie wszystko. A teraz którędy? Aha, w tym stronę. Najpierw tutaj sakuję w niebieskim. E, nie potrzebuję. F. Za dużo już mam. Upijemy się trochę, ale przynajmniej Ewę będę miał. No. A, do, ta, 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 ta. Niech się trochę uspokoi tutaj. A, a.
The times may be unkind, but you can't take our home.
Tu najpierw to zhakuję. Tą stację, żeby się nie leczyli. No i teraz tak. Mapę sprawdzę. A po drugiej stronie są też taki sklepik, bym powiedział. Apteczki mi nie trzeba. I mapę znów. Ech.
Mm, w sumie teraz jeszcze bym musiał na tamten przedział. Apteczek tu jest pełno normalnie. Nic. No. Mm, I mapa. Czyli teraz trzeba iść po prostu tutaj. Widzę, że to ten cel. No dobrze. Um, ostatnia siostrzyczka. Starczy nam czasu. No jeszcze przed wejściem trafi się. O. Mm. Mm, dalej, dalej, dalej. Co tu mamy? Sakuję to jeszcze szybko. O, trochę tu pokupuję. Tego, tego i tego. No i teraz jestem dosyć nisko z kasą, więc teraz trzeba będzie oszczędnie grać. A tak teraz... Um... Dobrze, ale tu już zrobię cut, więc na razie.